A tutaj mamy ładną WFM-kę, kurczę.
Będzie składane.
I to tak będzie podobnie. To rama, to bym powiedział, że to jest coś, to jest bardzo duże różnice są między...
No tu masz inne, inaczej trochę obrobione SHL-kę i WFM-kę, nie?
Mhm.
Są inne, to, no, podobna technologia, nie? Ale wymiarowanie jest inne, nie? Pewne rzeczy się różnią, nie? Chociaż to jest tam tak naprawdę...
No, kurde, jak patrzysz się tutaj na to.
Koła zrobią robotę, bo się świecą.
No, jak się patrzy na to, a się spojrzy tam, na tamtego strupka, no to jest różnica, nie?
To jest różnica, nie?
No. No ile to roboty kosztuje? Aha, tutaj są tak, tutaj jest tak delikatnie.
Tak, te mają numery nabite na ramię.
Też nie, tutaj patrzę, jak są te spawy zrobione tutaj od mocowania silnika, nie? Że takie delikatne.
Tak, tak. No tak powinny wyglądać z tamtej strony.
I teraz to tutaj robisz sobie ten zapłon, tak?
W tamtej maszynie, nie? Tak, szykuję sobie CDI-ka, śrubki. Czasami się udaje dostać takie rzeczy.
No. To już tak jest pomału, można powiedzieć, towar deficytowy, no.
Deficytowe, no.
Warszawska fabryka motocykli.
Ciekawa książka.
To jest od części, tak mówiłeś?
Katalog części to jest chyba, nie? To co świeciłeś.
Siedzenie, wszystko fajnie jest pokazane, jak to wygląda. W ogóle ona jest bardzo ładnym...
W czterech językach.
To jest w czterech językach?
Katalog części chyba tak. Na samym początku, nie wiem, czy nie ma na pierwszej stronie języki jakie? W opisach, że są cztery, czy... No patrz.
No, jest.
Po kolei, nie? To jest chyba niemiecki, angielski i nie wiem jeszcze jaki.
To jest
Polski na pewno.
angielski, no polski, angielski, content. To nie wiem, czy jakie tu jest. No faktycznie, w czterech językach.
Nie wiem, czy nie węgierski albo coś takiego.
Może być.
Nie pamiętam.
Że angielski, węgierski, niemiecki i polski.
No. Poczekaj.
Bo tu jest jakiś contents, technical description, general information. To bym powiedział, że to jest po angielsku.
To niemiecki.
A to jest takie S tą kreską u góry.
To jest jakiś słowacki, czeski, nie wiem, może być czasem, nie?
Mniejsza z tym. No ale jest w czterech językach. WFM-ka. I tak jak tutaj jest na tym zdjęciu ta WFM-ka, tak samo ta będzie wyglądała?
Pokaż.
Zobacz.
Nie, to jest starszy model.
Aha, to jest starszy model.
Tu masz licznik, ta ma w lampie, a tamta jest w półce. To jest pierwszy model tamta.
Czyli ta w półce jak ma licznik?
Książka jest 59, a to jest 65, nie?
Aha, czyli powiedz mi teraz, jak jest w półce zegar, to jest starsza, czy to jest starszy?
Starsza. W półce miały pierwsze i miały mniejszą lampę.
Mhm. Czyli w półce starsze, a nowsze modele miały w lampie, tak jak WS-ki.
Tak jest. Z końca produkcji można powiedzieć, że to jest takie.
No ładnie. A ta druga książka?
Tu też WFM, tylko to jest już instrukcja naprawy.
Kurde.
No mam więcej takich książek, nie?
No.
Miałem do Rometa, do Żaka, to tam znajomym wydałem. Bo akurat takie mnie tak średnio interesują, a te większe sobie zostawiam.
Jak przykręcić.
Motocykle.
No, książki ci powiem fajne. To na pewno dużo, mimo tego, że się robi co jakiś czas, ale dużo rzeczy człowiek nieraz nie...
Wiesz co, często szukam takich wartości jak na przykład ile oleju w amortyzatory, takie rzeczy, nie? To coś, co tam po prostu dokładnie trzeba zrobić, nie?
Mhm.
A człowiek
Nie zawsze wszystkiego pamięta z tych wszystkich silników, nie?
nie zapamiętasz, bo każdy motocykl ma inną ilość na przykład i to warto wtedy mieć, nie?
Inne wartości.
A czasami po prostu gdzieś trzeba wiedzieć, gdzie jakaś tulejka w jakiś sposób przychodzi i w tym celu też warto.
Mhm. Pomiar średnicy cylindra robimy przy pomocy średnicówki.
Wszystko opisane.
Pomiar szczeliny pierścienia tłokowego w cylindrze. No, luks. Zobaczcie, moi drodzy, co w międzyczasie jeszcze przyjechało na warsztat. Pierwszy raz mam okazję zobaczyć taki motocykl na żywo. Jest to Saxon Tour 251. Nigdy jeszcze nie widziałem takiego motocykla na żywo. Może gdzieś tam na motobazarze mi mignął, ale no i jest tutaj parę rzeczy przy nim do naprawy, takim jak ciekną tutaj lagi.
No. Ja tam jeszcze
Właściciel jak przyjechał, Tomek tutaj zaczął sprawdzać, czy są jakieś luzy.
wziąłem, ale ja jeszcze tak najlepszym przypadku
Okazało się, że
i trochę przeczyszczę ten olej, żeby on nie tak po prostu wyglądał.
tutaj było nieprzykręcone. No to takie niebezpieczne.
Tak się w ogóle ładny smar.
Ale tak było, tak? No i jak to motocykl, no. Ma swoje lata, ale tak naprawdę ma przebiegu tylko 14 tysięcy kilometrów. Silniczek dosyć ładnie pracuje, no ale wiecie, jak to tyle lat stało, czy nie stało, no to ma tutaj różnego rodzaju swoje przypadłości, które tutaj będziemy, które Tomek tu będzie usuwał. Motocykl jest sprowadzony z Danii. I właściciele zakupili go tam w okolic Bydgoszczy. <clears throat> I tak on wygląda. Ogólnie to jest MZ, ale jakoś tak Mnie się osobiście no nie za bardzo podoba, nie wiem, no jakoś mi to tutaj nie leży mi to. Jednak tam już bardziej mi się 251 podoba jak to. Jakoś tak, nie wiem, te kierunki jakieś takie no. Jak dla mnie to wiadomo, są gusta i guściki.
Chiński.
Jednomu się podoba, drugiemu nie. Ale jednak tu już 250, już czy w takim, czy w innym kolorze, to mi się wydaje, że ma lepszą prezencję. No ale to, tak jak mówię, gusta i guściki. Także motocykl, Tomek się będzie za niego brał. No i na koniec, jak tutaj jeszcze będzie motocykl, to zobaczymy, jak to tutaj wszystko wyjdzie, co tutaj było robione. Jeszcze zaraz ją uruchomimy. Zobaczycie, jak ona pracuje. Tomek, weź ją uruchom. Tu już ona ma jakiś zapłon taki coś ala jarząbek, nie?
Tak to wygląda, no nie wiem, może to
Coś takiego, tak to wygląda, nie wiem. Może już ktoś miał coś takiego zamontowane. Ogólnie silniczek ładnie pracuje, nie?
tragedii nie ma.
Tylko są wszechobecne wycieki z niej, nie? A jak się wciśnie sprzęgło?
To jest różnica.
Wciśnij.
Z drugiej strony by mi zostało.
Wydech chyba raczej jeszcze oryginał, bo tutaj są wszędzie te, nie? ETZ 250, 251 i ETZ 301. Tak żebym powiedział, że wydech jest oryginał. Wciśnij sprzęgło. Puść. No troszeczkę tak, nie? Nie jest to dużo. Myślę, u mnie oczywiście było o wiele gorzej, nie? Teraz paliwo leci, bo był kranik zamknięty.
No właśnie tak zauważyłem.
Ładnie mają filterek założony. I taki saksonik. Tak samo.
Nabieram na stół operacyjny.
Gaś pan, gaś pan. I tu ma, aha, i to daje sygnał, nie? Do tego.
No to tak się dorabia, tak, ale to chociaż tak jest dorobione przyzwoicie, ale...
Tu już nóżki w ogóle takie inne, nie? Ja to mówię, podług Saxona to nie mam jakiegoś takiego dużego doświadczenia, ale no jest kilka takich różnic, co ją wyróżnia. Rama już tutaj jest, ten wahacz tylny, nie? Jest inny. Wszystko obudowane. Tu jeszcze też właściciel mówił, że jest problem z ładowaniem, ale chyba już
Zażegnany.
zażegnany. Instalacja pewnie też raczej jest oryginalna. Na pewno będzie co robić.